Cześć Wam wszystkim, z tej strony Bogdan. Trafia do mnie jakoś dużo pytań z Waszej strony odnośnie poboru prądu na postoju, czyli zostawiacie samochód na noc, rano przychodzicie, akumulator w połowie albo cały rozładowany lub po na przykład dwóch dniach, dwóch dobach. No i co może być tego skutkiem? Naturalnie coś rozładowuje go, no nie ma innej siły, prawda? No jest oczywiście siła taka, że macie akumulator jakiś dziwny, uszkodzony wewnętrznie, ale to są sytuacje naprawdę rzadkie i myślę, że nie warto się nimi jakoś specjalnie przejmować. W związku z czym raczej powinniście szukać poboru prądu przez jakiś odbiornik lub odbiorniki elektryczne, które tego poboru nie powinny wykonywać. Na przykład jakieś lampki czy coś w tym stylu. I w takim wypadku, żeby znaleźć dokładną przyczynę, potrzebny Wam będzie multimetr, bo na oko to sobie możecie oczywiście coś sprawdzić, typu lampki w samochodzie, ale jak się okazało 2 dni temu, a dokładnie wczoraj, przepraszam, sam znalazłem u siebie pewien problem, występował i już macie na kanale, tak więc możecie sobie na kanale forumwiedzy.pl zobaczyć filmik z wczoraj. A teraz Wam powiem, jaka jest procedura sprawdzania poboru krok po kroku, jak się nad tym pochylić samodzielnie. Po pierwsze, wszelkie czynności robimy maksymalnie bezpiecznie i staramy się wszystko zabezpieczyć odpowiednio. To znaczy, jeżeli teraz Wam powiem, że bierzecie sobie multimetr, ustawiacie sobie 10 A, czyli maksymalną wartość. Jeżeli będziecie mieli 5 A, też nie ma problemu. <clears throat> Ustawiacie maksymalną i tą czerwoną sondę przekładacie ze standardowego tu złącza na środku zabezpieczonego do pomiaru napięcia i tym podobne, do maksymalnego tutaj, tak żeby zmierzyć pobór prądu na maksimum na 10 A. Czyli przekładacie czerwoną ze środka tu. Ewentualnie w innych miernikach będziecie mieli na przykład tu czerwoną stąd dotąd. Różnie to będzie bywać. Ok, w tym momencie miernik już jest ustawiony, będzie Wam mierzył dokładnie prąd. Amperomierz, o. I teraz tak, jak zrobić pomiar? Wszystko w samochodzie zamykamy, drzwi zamykamy, najlepiej tylną kanapę otworzyć. Dlaczego? Ponieważ <laughs> może zdarzyć się taka pojedyncza sytuacja, że pobór prądu Wam bierze lampka, którą macie w tylnej części w bagażniku, a że macie fotel zamknięty i półkę, że tak powiem, to nie będziecie jej w ogóle widzieć. A do auta możecie się nie dostać, bo będzie może zablokowane. Ale nie wiem, lepiej odblokować wszystko to, co widać. Czyli fotel w dół. I teraz po kolei. Żeby sprawdzić pobór. Oczywiście odłączamy wszystko od gniazda zapalniczki. Jeżeli coś samodzielnie gdzieś tam podłączaliśmy, na przykład, nie wiem, jakieś dziwne rzeczy podpinane bezpośrednio pod akumulator, też odpinamy. Ewentualnie zostawiamy i będziemy kolejno szukać przyczyny, jak tam chcecie. I teraz tak, żeby sprawdzić pobór prądu, pierwszą rzeczą, jaką musimy zrobić, musimy wpiąć się multimetrem nie równolegle, tylko przepraszam, szeregowo w układ. Czyli Ściągamy dodatnią klemę z naszego akumulatora i musimy ją dać gdzieś wyżej. Po prostu rozłączyć od akumulatora. Inaczej mówiąc, odpiąć zasilanie w naszym samochodzie. Wsadzić coś tutaj pomiędzy obudowę a tą klemę, żeby podnieść po prostu to. Macie to wszystko, co mówię teraz w osobnym filmie, jak zmierzyć pobór prądu, ale mało osób jakby trafiło na ten film, chociaż słowa kluczowe są celne, a sporo osób zadaje pytania. No tak więc dlatego ten film jeszcze raz ponawiam, a na kanale macie konkretnie jak to zrobić osobny film, tak więc wejdźcie, wpiszcie forum wiedzy, pomiar poboru prądu, czyli czy coś takiego. No i okej. Rozłączacie dodatnią klemę i ona ma być w powietrzu. Dajecie tu, nie wiem, taśmę klejącą, cokolwiek, żeby po prostu było to w miejscu i na pewno wam nie zeskoczyło w dół. Wtedy pod dodatnią klemę waszego akumulatora podłączacie dodatni plusową sondę. Po prostu przykładacie i ma się trzymać. Ujemną, czyli tą czarną, dotykacie tej klemy, która jest tu w powietrzu. W tym momencie całe auto znowu zostanie zasilone, bo prąd pójdzie na wszystkie układy elektryczne, po prostu pójdzie tak, jakbyście połączyli ze sobą. Tylko jest to szeregowo, dlatego możemy tutaj mierzyć prąd. Ok, tak więc już wiecie, będziecie mieli dwie sondy przyłożone, a klema nie będzie się stykać bezpośrednio z akumulatorem, tylko właśnie przez multimetr. Tu będzie Wam się wskazywać wartość. I teraz ważna rzecz, bo nie każdy to rozumie. 10 amper to jest wartość wyższa niż powinna być. I teraz tak, wiemy, że tu po kropce będzie wartość w amperach, na przykład 1 amper, 10 amper. Więcej nie powinniśmy dać, bo spalimy akumulator, multimetr. Po kropce jest tak, setki miliamper, dziesiątki miliamper, a tutaj niewidoczna wartość jeszcze trzecia po kropce, to jest jedności miliamper. Ale jednościami się już nie będziemy przejmować, więc interesują Was dziesiątki i setki. Jaki pobór prądu powinien Wam tu wskazywać samochód, gdy auto podłączycie pod multimetr i zostawicie tak na 10 minut. Musicie mieć podłączone to wszystko przez około 10 minut. Dlaczego? Ponieważ po około 3 minutach, 10, w każdym samochodzie jest inaczej, wyłączają się wszystkie jakieś systemy komfortu, jakieś podświetlenie dodatkowe, nie, jakieś inne elementy w samochodzie, alarmy, inne takie rzeczy. Więc zostawiacie wszystko podłączone. Musicie tę klemę jakoś sobie tu najlepiej tą dodatnią sondę czerwoną przymocować do bieguna, na przykład, nie wiem, jakąś żabką, tutaj tą czarną do tego elementu też jakąś żabką, żeby to się wszystko trzymało, ale nie stykało się bezpośrednio. I teraz tak, tu będziecie widzieć pewną wartość. Jeżeli ta wartość tutaj, czyli jedność, a tu jest tak, setki miliamper, dziesiątki miliamper i jedności, a Was interesują głównie tu dziesiątki. Jeżeli ta wartość tutaj, czyli dziesiątki miliamper będzie miała na przykład maksymalnie 5, to jeszcze jest to do wytrzymania po około 10 minutach pomiaru. Pamiętajcie, nie od razu, bo od razu będziecie mieli duże wartości. Jeżeli po 10 minutach będziecie tu mieli wartość, tak jak już wspominałem, na przykład 5, czyli 50 mA, to jeszcze da się przeżyć. Ale jeżeli zauważycie, że jest 7, czyli 70 mA, to już jest coś nie do końca. Już zaczyna być to podejrzane. Jeżeli zaś zauważycie, że tu jest jedynka i więcej, czyli 100 mA i więcej, to już na 100% coś Wam żre prąd. Albo jakaś włączona lampeczka non-stop, jakiś czujnik przy drzwiach nie działa, kontaktor i w ten sposób cały czas na przykład świeci Wam coś, nie wiem, jakaś lampka w samochodzie. I zobaczcie teraz taką sytuację przykładowa. Co może być powodem, no najprościej po prostu to badać. Czyli jeżeli będziecie widzieć tu na przykład, że jest więcej niż 5, a to już daje Wam już pewne tam obawy, że coś kradnie, na przykład jest 0,25, czyli 250 mA, to już jest bardzo duży pobór. Pamiętajcie, maksimum ma być tu 5, czyli 50. Najlepiej jakby było 0,3, znaczy 0,03, 30 mA byłoby najlepiej. Ale dobra, macie na przykład 0,1, to by znaczyło 100 mA. I co wtedy? Wtedy możecie sobie to pomnożyć na przykład 0,1 razy 12 V i wyjdzie Wam, ile to będzie wat. No to już mniej więcej możecie szukać odbiornika, tak? Czyli na przykład jakiejś lampeczki, żarówki 1,5 watowej. Ale dobra, sprawdzamy. 0,05 jeszcze jest ok. 0,02 idealnie. 0, 1, 0 albo ileś tam więcej, to już jest nieważne, czyli setki miliamper to już jest za dużo. Już jest coś nie tak, już naprawdę trzeba szukać przyczyny. I teraz oczywiście wykluczam te przyczyny, że macie niedokręcone klemy, że tutaj też macie poniedokręcone te klemy do przewodów i tak dalej. Wykluczamy to. Jak wykluczać teraz, znajdować przyczynę? Macie tu wartość, na przykład powiedzmy 0,1, czyli już za dużo. No to po kolei wypinacie, tu macie główne bezpieczniki. Wewnątrz komory silnika są główne bezpieczniki, a w samochodzie, wewnątrz samochodu przy kierownicy macie te takie dodatkowe, pojedyncze już pod obwody elektryczne, czyli że na przykład jeden tu główny bezpiecznik, to tak jak w mieszkaniu, główny na klatce schodowej, a w mieszkaniu macie na przykład trzy inne. I tak samo jest tutaj, na przykład tu nie wiem od czego jest, nie pamiętam już, ale powiedzmy, że ten jest od obwodów oświetlenia wewnątrz pojazdu i na przykład jak go wypnę, to wszystkie oświetlenia będą działać. Ale jeżeli go zostawię wpięty, jest sprawny, to potem wewnątrz w tej skrzynce przy kierownicy już mam na przykład trzy różne bezpieczniki mniejsze, o mniejszych wartościach, na przykład 5, 5 i 10 powiedzmy. I teraz jeżeli wykryję, że wyciągnięcie tego na przykład jednego spowoduje, że 0,1 na przykład 2, czyli 120 mA będzie nagle 0,01, to znaczy, że tu coś żre. Po 10 minutach pamiętajcie podłączonego tego wszystkiego, co Wam powiedziałem. I wtedy zostawiacie ten, sprawdzacie w książce serwisowej, do czego on służy, powiedzmy oświetlenia, i idziecie potem, miernik tutaj dalej jest podłączony, Tak sobie go dajecie na przykład na szybie czy gdzieś, żeby go widzieć i wewnątrz pojazdu otwieracie albo gdzieś tutaj, tu sobie kładziecie gdzieś, na przykład na krześle czy coś i spoglądacie potem wewnątrz samochodu w tą skrzynkę i wyciągacie pojedyncze bezpieczniki na chwilę i sprawdzacie pomiary cały czas. Nie, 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 nie. I tak cały czas po kolei, po kolei, aż nagle na którymś spadnie bam. Na przykład albo całość, znowu do 0, na przykład 0,2, czyli do idealnej wartości 20 mA i byłoby super. A jeżeli będziecie tak sprawdzać, sprawdzać, sprawdzać i na przykład na jakimś jednym wyciągniecie i spadnie Wam wartość do wartości 0, na przykład 0 jakiejś tam, no to do połowy, że tak powiem, czyli 0,12, czyli 120 A na przykład spadnie Wam do 0,08, to i tak jest za dużo, to znaczy, że już w połowie znaleźliście jakby przyczynę. Tylko pamiętajcie o jednej rzeczy, trzeba zamknąć drzwi, bo jeżeli będziecie mieli drzwi otwarte, to lampki Wam będą świecić, a one będą robiły tutaj pobór prądu, więc trzeba wejść do samochodu, do skrzynki bezpiecznikowej, dać sobie na przykład miernik tutaj na szybie, albo druga osoba cały czas spogląda i Wam mówi, a Wy musicie, jak już będziecie w środku, musicie pozamykać wszystkie drzwi, tak żeby nie było sytuacji, że żre Wam prąd właśnie lampki w samochodzie, no bo wtedy nigdy nie znajdziecie przyczyny, albo znajdziecie, no dobra, ale nie o to chodzi. Ma być podłączone 10 minut do całego układu, czyli miernik ma być podłączony pod klemę i z drugiej strony czerwoną pod biegun, a Wy macie spoglądać, na przykład wchodzicie do samochodu, zamykacie drzwi i po 10 minutach, czyli musicie tam jakby chwilę odczekać. No, można to robić wcześniej, na przykład już od razu, czy po minucie, tak? Bo już po 15 sekundach gasną lampki najczęściej, można już szukać przyczyny, no ale takie idealne, że tak powiem, to lepiej po 10 minutach. No i po 10 minutach zaczynacie w samochodzie wyciągać i spoglądać sobie przez szybę, na przykład na miernik, no chyba że kable sobie przeciągniecie i macie dłuższe, wydłużycie przez szybę, którą macie otwartą, sobie zostawicie otwarte na przykład. No i spoglądacie i wyciągacie. Jeden bezpiecznik, ciach, nie ten, dobra, następny. Aż znajdziecie i najczęściej jest tak, że będziecie szukać, szukać, tam jest ich z 20 i na przykład ostatni dopiero zadziała i spowoduje. No to już wtedy wiecie, że na przykład jeżeli według książki serwisowej będzie to układ oświetlenia, no to szukacie lampek. I zobaczcie teraz, jaką ja miałem przypadłość. Coś, na co bym nie wpadł, że tak powiem, patrząc racjonalnie. U mnie była sytuacja wczoraj taka, macie na kanale wszystko opisane, jak wiecie, ja wam wszystko staram się mówić. U mnie była sytuacja taka, że aż ciężko w to uwierzyć. Ale tak było. <clears throat> Coś mi brało prąd i rozładowało akumulator. No i tak się zastanawiam co. Lampka się świeciła, jak włączyłem oczywiście i co ciekawe, gdy nacisnąłem przycisk tutaj, ten, który dotyka tego elementu plastikowego, czyli gdy nacisnąłem sobie ten przycisk, to lampka gasła, zobaczcie. Cyk, cyk. Widzicie? Cyk, cyk. Ale co ciekawe. I powiedziałbym wszystko ok, ale zrobiłem niestandardową rzecz. Fotel odłożyłem na wszelki wypadek, chociaż nic na to nie powinno wskazywać. Ten element też sobie ściągnąłem i co ciekawe, zamknąłem klapę.
A lampka dalej świeciła. I nie wykryłbym tego w normalny sposób, bo widziałem, wszystko działa, to na pewno nie ta lampka, jakbym pół samochodu zaczął szukać. A się okazało, że lampka dalej świeciła. I jakim cudem? Wykryłem taką sytuację, że dopiero w tej pozycji takiego otwarcia przestaje działać ten przycisk. Znaczy ten przycisk działa na dół, normalnie traci kontakt, on tam przyciska do tego plastikowego, ale sytuacja jest taka, że lampka dalej świeci. A w tej pozycji, o, w takim otwarciu lampka gaśnie, gdy tu ręką sobie dotknę tego przycisku. No i co było powodem? Powodem były przewody tutaj w górnej części, tu w tym miejscu, pod tą gumką. Po prostu pociągnąłem, macie wszystko w filmie, wczoraj dodałem. Pod tą gumką są przewody i one były tutaj, tam jest ich chyba z 6 i każdy z nich miał ponacinane tak jakby nożykiem izolację. Po prostu samodzielnie izolacja zaczęła się uszkadzać poprzez otwieranie, zamykanie, jeszcze zimę teraz mamy, tak więc jak widzicie <laughs> dosyć niestandardowo. Więc musicie szukać przyczyny w sposób standardowy i niestandardowy. Ja już problem oczywiście rozwiązałem, już mi poboru prądu nie ma żadnego, nie chcę już rozłączać radia, ustawiać wszystkiego na nowo, bo pamiętajcie, że jak rozłączycie, to będzie trzeba radio podłączyć, to znaczy wszystkie fale, a jeżeli macie je na kod, to pamiętajcie, że musicie kod do radia wbić. Tam czterocyfrowy czy inny. Tak więc jak widzicie, najważniejsze przy pomiarze poboru prądu. Film jeszcze raz powtarzam, jest na kanale, jak to zrobić. Rozłączamy czerwoną dodatnią klemę do góry. Ma być rozłączona. Coś tu dajecie pomiędzy, żeby na pewno się nie stykała. Zmieniacie na mierniku 10 A ustawiacie, czerwony element, czerwoną sondę zmieniacie tutaj na 10 A, czyli do góry ze środka, ciach. Czerwona sonda do dodatniego bieguna, czarna sonda do klemy. I stykacie to jakimiś kontaktami. W tym momencie znowu zasilanie w samochodzie jest, lampki się zaświecą czy coś w tym stylu. Ok, patrzycie jaki pomiar. Pomiar 0,05 to jest jeszcze maksymalny jaki może być, czyli 50 mA, bo tu jeszcze jedna wartość jest jedności, ale ona jest mało ważna. Czyli tak, jedności, dziesiątki, setki i tysięczne, a tysięczne, no, znaczy tysięczne w drugą stronę, ale 1000 mA to jest 1 amper. Pamiętajcie. Dlatego to tak się patrzy. 1 amper, 10 amper to było, 1, 0 to 10 amper, 1 to 1 amper. Tutaj jakby była jedność 0, 1, 0, to by było ile? 100 mA. Bo mili, pamiętajcie, to tysięczna, prawda? Czyli tak, jeden pełny amper, setki miliamper, dziesiątki miliamper, jedności miliamper, czyli 5 miliamper. Tu było na przykład 50 miliamper, 500 miliamper, 5 amper. Jakby tu piątki pisały, rozumiecie? No i w tym momencie sprawdzacie ile. Jeżeli podłączycie wszystko, zamkniecie drzwi, odczekacie tam powiedzmy, nie wiem, te 10 minut, ale dobra, już powiedzmy, że po 30 sekundach sprawdzacie i zgasną wam się lampki w samochodzie, wszystkie i tak dalej. Powtarzam to drugi raz. Dlaczego? Bo nie każdy to jakby rozumie.
I Wam się tutaj pokaże wartość 0.0, na przykład 4, 0, 0, 0.03, 0.05, to jeszcze jest ok. Taki pobór jest w porządku. Ale jak się Wam pokaże 0.07 albo 0.1 albo więcej, albo 2, albo 3, to już tu są w setkach miliamper, to już jest za dużo. To już znacząco powoduje, że w czasie jednej doby czy dwóch Wasz akumulator rozładuje się niemal do zera. Czyli jego skuteczność na pewno już spadnie. Nawet jeżeli go doładujecie, już nie będzie tak sprawny jak wcześniej. Jeżeli już będziecie mieli taką przypadłość, widzicie to 0.08 albo 0,2, no to w takim wypadku możecie sobie to pomnożyć jeszcze raz. 0,2, no to byłoby 0,2 ampera, tak? Czyli 0,2 razy 12 V, bo instalacja jest 12-woltowa, wychodzi Wam 6 W. Coś pożera 6 W, czyli jakaś żarówka lub dwie żarówki 6-watowe lub jakiś inny element. No coś żre, coś podłączone bezpośrednio pod akumulator. I teraz tak, wypinacie po kolei bezpieczniki z zestawu bezpieczników i sprawdzacie. Jak na którymś z nich zobaczycie, na którym spadło, to są główne bezpieczniki, no to spadło na przykład do 0.01 albo 0.2, czyli do idealnego poboru, no to w takim wypadku sprawdzacie, od czego ten dany bezpiecznik jest, według numerku. Tu macie wszystkie powypisywane zwykle na tych plastikowych opakowaniach numery, który jest 1, który jest 8. I idziecie i spoglądacie też wartość tego bezpiecznika, na przykład 20. Idziecie sobie do instrukcji samochodu, jeżeli macie ją przy sobie, to dobrze, jak nie, to w internecie sobie znajdziecie. I w tym momencie sprawdzacie, za co jest odpowiedzialny ten bezpiecznik. Jeżeli za na przykład coś wewnętrznego oświetleniu, potem bierzecie miernik na szybę, otwieracie drzwi, wchodzicie do środka, <clears throat> zamykacie drzwi, czekacie znowu 10 minut, albo dobra, jak już ktoś jest niecierpliwy, 30 sekund, zgaszą się wszystkie lampki i bezpieczniki po kolei wewnątrz samochodu, te podukładowe, że tak powiem, już mniejszego rzędu, wyciągacie po kolei jeden, sprawdzacie, nie, to nie ten, nie ten, nie ten. Są takie szczypczyki tam, możecie sobie wyciągnąć i nimi wyciągać, wsadzać albo paluchami, jak chcecie. Ale wyciągacie, wyciągacie, aż traficie, że nagle wam spadnie, pyk. To już wiecie, że coś w tym układzie i nagle spoglądacie, za co jest odpowiedzialny tamten podbezpiecznik, na przykład za oświetlenie, no to znaczy, że na pewno gdzieś wam żre. W schowku, nie wiem, w czym jeszcze może być, w bagażniku, gdzie tam jeszcze jakieś różne oświetlenia możecie mieć, lub być może ktoś z was samoróbkę robił i pod to oświetlenie podpinał tam jeszcze coś, na przykład, nie wiem, jakieś dodatkowe gniazda, zapalniczki czy jakieś inne cuda. To musicie wtedy już weryfikować samodzielnie. No i znajdujecie przyczynę, wykluczacie i sprawa załatwiona. Co jeszcze może być przyczyną? Tak jak już mówiłem, niedokręcone klemy. Co jeszcze może być przyczyną? Kurde, pobory. Akumulator oczywiście może być uszkodzony. Jeżeli ktoś nie ma pewności co do akumulatora, może zrobić taką operację, że naładować sobie akumulator na przykład w mieszkaniu i odłączyć od niego wszystko, no po prostu zostawić w mieszkaniu i po 2 dniach sprawdzić, jak z napięciem jest. Jeżeli napięcie dalej będzie tam te 12 V, no to wiemy jedno, że nic go nie zużyło, no po prostu, tak? Można dla przykładu rozłączyć go od samochodu i zamiast samochodu podłączyć tutaj Na 0,05 ampera, czyli 50 mA. 50 mA to będzie jakieś, nie wiem ile, zaraz. 100 mA to będzie 1,2 W. No coś watowego, na przykład jedną żarówkę jednowatową 12 V podłączacie sobie pod akumulator. Niech ona świeci przez dwie doby. Jeżeli po dwóch dobach dalej będziecie mieli 12 V, to znaczy, że w samochodzie coś żre jak świnia. Rozumiecie, o co chodzi? Czyli żeby wykluczyć instalację samochodową. Wtedy już możecie szukać coś w samochodzie. Najczęściej co jeszcze jest przyczyną poboru prądu? Radia. Nie będę teraz wymieniał może z marek, ale <laughs> dobra, wymienię. No. Często się zdarza, że gdzieś na forach ludzie piszą, ja nie miałem z tym styczności, radia typu Sony Xplod albo gdzieś tam jakieś inne, że one, mimo że one mają podłączenie do 12 V po stacyjce napięcia i 12 stałego, stałego tylko i wyłącznie po to, bo w kostce ISO macie jedno złącze bezpośrednio z akumulatora dodatnie i tylko do zasilania pamięci. Ale czasem jest tak, że jak się coś zepsuje w radiu, to żre jak świnia. No i mamy wtedy problem ogromny. Nie powinniśmy podłączać radia bezpośrednio pod akumulator, bo na złączach tych, co kupujecie radio, możecie tam zrobić mostek i zrobić tak, że nawet przy rozłączonym kluczyku samochód wam, znaczy radio możecie uruchomić. Tak więc to taka moja dobra rada, żeby lepiej podpinać tak, jak zaleca producent, czyli pod 12 po stacyjce, a nie bezpośrednio pod akumulator. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam, będą pytania, pytajcie i zobaczcie osobny film, jak zrobić pomiar krok po kroku. Cześć Wam!